Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego.
Nowa jakość, nowe możliwości. Kaszuby Północne przecina malownicza pradolina Łeby i Redy, poprzez którą odpływały wody w okresie zanikania ostatniego zlodowacenia. W Redzie w pobliżu rzeki swoją siedzibę ma spółka rodzinna Baltic United. Mówi Andrzej Trylski, współwłaściciel spółki.
My zajmujemy się przetwórstwem ryb zarówno mrożonych, jak i marynowanych. Mamy w tej lokalizacji w Redzie dwa zakłady produkcyjne. Jeden zakład, który zajmuje się produkcją ryb mrożonych. Drugi zakład jest to produkcja śledzi. Są to śledzie marynowane, solone w różnych odmianach.
Swój wzrost firma zawdzięcza m.in. aktywnemu korzystaniu ze wsparcia Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego.
W ramach programu Rybactwo i Morze rozszerzamy asortyment naszej firmy.
Firma kupiła m.in. tunel mroźniczy, zestawy do sładzania ryb i pakowania sałatek. Nowe maszyny są wydajne i energooszczędne. Zakup sztaplarek usprawnił pracę w magazynie i przyczynił się do wzrostu bezpieczeństwa pracowników. Remont przeszły także pomieszczenia socjalne. Dzięki inwestycjom firma może proponować produkty w segmencie premium dla najbardziej wymagających klientów.
Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.